Małgosia akurat była na wizji, jak wręczasz lilię tutaj naszej glinioludce. Zasłużyła?
Zasłużyła. Pięknie wyglądała.
A czy ty wiesz, na czym ona chodzi?
Też szczudła.
O, tak, bo...
Też biorę udział w paradzie.
Tak, jutro bierzesz?
Brałam w poprzednich i widziałam.
A w tym roku już nie dasz rady?
W tym roku nie dam rady przyjechać.
Nie. No to dobrze, ciebie nie będzie na gliniadzie, ale czego byś życzyła wszystkim glinoludom, którzy tam się udają?
Świetnej zabawy. Będę im strasznie zazdrościć i strasznie się cieszę, że tutaj byłam.
O, uwaga, kontrola idzie.
Kontrola idzie.
To jakiś groź.
Dzień dobry Państwu, a co wy tutaj robicie?
Proszę jeszcze zdjęcie z prezesem samym.
Pan prezesem, proszę bardzo.
Ale tak na golasa?
Boguś, skup mam, nie wiedziałem, że jesteś prezesem.
Tutaj, tak?
Słyszysz? Czyli odrobina koloru nie zaszkodzi, tak? Ten kwiat z ogródka podobno jest Małgosi.
Z mojego ogrodu.
Ogrodu.
Piękna lilia.
Boguś, jak się udała emisja i czego byś życzył wszystkim uczestnikom w tej emisji?
Znaczy emisja się bardzo udała, bo przecież promocja była wielostronna, jakby same glinoludy w studio i piękne filmy, zdjęcia, które były pokazywane widzom, których myśmy akurat nie oglądali. Myślę, że to był cel promowania naszej przepięknej akcji gliniady, ukłonu wobec tradycji regionu naszego, stuleci budowania miasta na bazie ceramiki i ci fantastyczni ludzie, którzy są z nami, ci fantastyczni młodzi ludzie, którzy po prostu chcą być i malować się, i obcokrajowcy, i młodzież, i dzieci, i ludzie na przykład z Warszawy, <laughs> którzy pochodzą z Bolesławca, ale mieszkają teraz na stałe w Warszawie.
Sercem dalej jesteśmy z Bolesławcem.
O 5 rano wstali wszyscy, myśmy jechali całą noc, żeby tutaj być na 5 rano i zacząć się malować.